Dzień dobry, dobry wieczór moi mili państwo. Za mikrofonu wasza Julia. Słuchajcie, dzisiaj opowiemy sobie o rzeczy, która jest bliższa mi, ponieważ o sporcie, a dokładnie o tym, czy warto posyłać swoje dziecko. Jeżeli jesteś w młodym wieku, to czy warto wybrać szkołę sportową? Ja powiem szczerze, że mimo, <laughs> że uczyłam się w szkole sportowej, to nie na profilu sportowym. Można powiedzieć, że uprawiałam humanistykę. <laughs>
Niezły sport.
Nie ze sport, właśnie. Ale ze mną jest kto?
Hej, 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 Krystian, za mikrofonu albo przed. Ja zaraz wybiorę pozycję.
<laughs> Krystianie, powiedz. Co masz, co masz do tematu?
Co ja tu robię?
Tak, co ty tutaj robisz?
Okej, co ja tu robię? Myślę, że zostałem zaproszony przez ciebie z takiego powodu, bo ja z sportem, a dokładnie szkołą sportową, to mam doświadczenie dziewięcioletnie, więc chyba, chyba, chyba się mogę trochę wypowiedzieć, troszeczkę.
Coś tam się znasz.
Coś tam się znam. Ogólnie, czy warto posłać dziecko do szkoły sportowej? Ze swojego doświadczenia i z tego, co wiem, co <laughs> mówią moi rodzice, to tak, warto. Pytanie, dlaczego? Nieważne jaki sport, sport wielu rzeczy może nauczyć, tak? Oprócz tego, że jesteśmy zdrowsi, tak? Bo mamy lepszą fizykę, tak?
Mhm.
Trenujemy, nasze ciało fajnie rośnie, jest zdrowsze. To też możemy nauczyć się takich rzeczy jak dyscyplina, wytrwałość i wiele innych. Ja te dziewięć lat spędziłem przy jednym sporcie, dokładnie przy łyżwiarstwie szybkim. Jeżeli ktoś nie wie, o co chodzi, bo zdarzały się takie osoby, z którymi rozmawiałem, chwaliłem się i mówili, ale co to? To takie długie łyżwy, panczeny. Znana postać to taki pan Bródka ze złotym medalem. On akurat jeździł na long to tracku. No ja na short, czyli troszkę krótszy. Podobne, ale nie to samo. No, dziewięć lat. Szmat czasu. Naprawdę szmat czasu.
Długo, długo.
Chociaż teraz jak na to spojrzę, tak już gdy nie trenuję lat dwa lata chyba? Dwa lata, tak myślę, że dwa lata już nie trenuję, nie liczę tego jakoś, to wydaje się, że to przeleciało szybciutko. Co mogę o tym powiedzieć ciekawego? Dlaczego warto?
Ja to sobie w ogóle świetnie radzisz, ja nie jestem tobie potrzebna, ty prowadzisz sam ze sobą wywiad.
Jakby, wiesz, tutaj nawet nie wiem, od czego zacząć, bo tyle myśli teraz przychodzi do głowy, tyle wspomnień, tak?
To właśnie ja jestem po to, żeby ci pomóc.
Atakuj, atakuj pytaniami, bo ja się zaraz, zaraz wiesz, zamyślę, polecę tym myślami, nie dam ci dojść do słowa i tyle będzie z rozmowy.
Dobrze, także jak na porządną dziennikarkę przystało. Panie Krystianie, mam do pana pierwsze pytanie. Co prawda prawie pan na nie odpowiedział.
Mhm.
Sam. Gdzie się uczyłeś? W jakiej szkole?
Szkół było kilka. Tyle dobrze, że ten sport i klub był połączony z, z każdą z tych szkół. Na początku to było S P jeden, dokładnie Szkoła Podstawowa numer jeden Juliusza Słowackiego. Potem po tej szkole, tak, po tych latach trzech mm, pojawiłem się w, no już nieistniejącym, ale było P G osiem.
R I P Gimnazjum.
<laughs> W gimnazjum, tak jest. P G osiem później zamieniło się w trzynaste L O, gdzie kontynuowałem naukę do, do klasy maturalnej, tak.
Mhm.
I jakoś przy tej klasie maturalnej zakończyłem swoją przygodę z tym sportem i z klubem.
No, tak to wyglądało.
Czyli mimo tych dziewięciu lat, ciężkich dziewięciu lat, nie kontynuujesz już.
Nie.
Okej.
Ale mogę przyznać się bez bicia, że tęsknię. Jest, jest, jest lekka nostalgia.
Za sportem czy za dyscypliną?
Wracam dyscypliną, sportem i ruchem też.
Mhm.
W sumie teraz nie mam za dużo czasu na to, a jednak dziewięć lat bycia sportowcem to leciutko odbija na, so, na sobie piętno takie, że hej, lubisz ten sport, jak był częścią twojego życia, ciężko po tym jakby zapomnieć. Ale tak, tęsknię za dyscypliną bardzo, bo jednak jest nietypowa, ciekawa, wymagająca, ale wiele, wiele, naprawdę wiele fajnych, no to wiadomo też niefajnych, ale wiele wspomnień z tym związanych.
Miałem się ciebie zapytać, co trenowałeś, ale już o tym wspomniałeś.
No to jeszcze raz przypomnę, tak, łyżwiarstwo szybkie na torze krótkim, w skrócie short track.
Tak. Tak, właśnie. Często jak opowiadałam komuś, że w mojej szkole, bo uczyliśmy się z Krystianem razem, to yy, mówiłam, że u mnie w szkole trenują short track i oni wszyscy, a co to?
Co? <laughs> A to jakieś bieganie?
Jakby, mm? <laughs> Dokładnie, także to jest szybka jazda na łyżwach.
<laughs> Dokładnie.
A powiedz, skąd wziął się u ciebie pomysł na zapisanie się do szkoły sportowej? Czy towarzyszył temu jakiś bodziec? Czy to było <clears throat> hobby, opinia znajomych, a może namawianie ze strony rodziny?
Czysty przypadek. Znaczy, może nie do końca. Wyglądało to tak, że w klasie trzeciej, w podstawówce zadano nam pytanie, do jakiej klasy chcemy iść, tak? Czy to będzie klasa A, B, C, D, tak? Mieliśmy wybór.
Mieliście wybór?
Mieliśmy wybór.
Cóż za przywileje.
Co nie?
Ja nie miałam takiego.
Mistrzostwo. <laughs> To wyglądało tak, że no ja ze swoim dobrym kolegą wpadliśmy na świetny pomysł, że pójdziemy do klasy sportowej, bo spodziewaliśmy się tam piłki nożnej, tak? Jak większość młodych chłopaków, tak? Idziemy pokopać w piłę. Mimo że ja w piłkę kopać za dobrze nie potrafiłem, nie potrafię dalej, dobra, przyznaję się, nie potrafię dalej, to jednak myślę, no kurczę, z kolegą nie pójdę.
Ale przepraszam bardzo, jakby może ja się nie interesuję ani za bardzo i piłką nożną i short trackiem, to jednak rozróżniam, że w tym jest piłka i jesteś na trawie, a w drugim jesteś na lodzie. Jak pomyliliście to?
Znaczy, właśnie o to chodzi, że my po prostu nie mieliśmy pojęcia o tym, że istnieje wtedy coś takiego jak short track.
Widać, że dzieciaki.
Dokładnie, my widzieliśmy tylko piłkę, klasa sportowa, sport to piłka, nie ma innych sportów, nie ma takiej opcji w ogóle.
Nie ma... Nie.
Nie ma i już.
Na całym świecie jest tylko piłka nożna.
Dokładnie, jest tylko piłka nożna. No i zapisaliśmy się z kolegą do tej klasy, ja tylko po prostu przyszedłem do domu po szkole, to położyłem kartkę na stole, mówię, no mamy, podpisz. Mama nie patrzyła po prostu, co to jest, podpisała. I tak zaczęła się moja przygoda z łyżwiarstwem szybkim, czyli czysty przypadek, lekka namowa kolegi.
I nie byłeś zaskoczony, że wybrałeś, masz w torbie korki, czyli buty do piłki nożnej, a okazuje się, że musisz nałożyć łyżwy?
No, było lekkie zdziwienie. Czy byliśmy zawiedzieni, że to nie jest piłka?
Mhm.
Ciężko sobie przypomnieć, ale wydaje mi się, że trochę jakby, wiesz, jak to dzieci spodziewają się czegoś, są nakręcone, a potem zderzają się z rzeczywistością i jest takie o, ojej, byliśmy leciutko zawiedzieni, tak, bo chcieliśmy tę koniecznie piłeczkę, a tutaj proszę jakieś ciuchy zimowe każą nakładać, jeździć na, na lodzie, co tu się dzieje. Ale jakoś też nie stawialiśmy się bardzo, nie było większego sprzeciwu, no i też gdyby był, to musielibyśmy od nowa załatwić te papiery, rodzice by byli średnio zadowoleni. No a byłem, że byłem z moim dobrym kolegą, to też nie przeżywaliśmy jakoś tego mocno, no bo hej, dobra, jest kolega, no to damy radę jakoś we dwóch.
Czyli podsumowując, po prostu z kolegą się zapisaliście do szkoły sportowej, bo lubiliście piłkę nożną.
Tak.
Okej, okej. A to teraz powiedz, jak często trenowaliście? Czy miałeś kiedykolwiek przez to problem z systematyczną nauką w szkole przedmiotów i czy kiedykolwiek świadomie opuściłeś lekcje lub dni w szkole przez zajawkę na sporcie, który uprawialiście w klasie?
Treningi, wiadomo, z wiekiem się zmieniały, im dziecko starsze, im większe i staje się, no, nazwijmy to, młodym dorosłym, tym jego ciało może więcej, więc i wtedy się zmieniały treningi. W podstawówce wyglądało to tak, że po lekcjach, jeżeli się nie mylę, to była godzina jakoś chyba czternasta, szliśmy po prostu całą grupą z podstawówki w, w towarzystwie trenera, trenerki na lodowisko. Tam odpowiednio się przebieraliśmy, rozgrzewaliśmy i potem był trening. A po treningu do domu, więc treningi były raz dziennie. Ale do tego też dochodziły wyjazdy, tak zwane obozy sportowe. One pojawiały się dwa razy w roku.
Mhm.
Raz w ferie zimowe, a drugi raz w wakacje. Oczywiście to było dla chętnych, ale jeżeli faktycznie chciałeś umieć więcej, no to jednak te obozy, można powiedzieć, były takie troszkę półobowiązkowe, tak? Chcesz potrafić więcej, chcesz umieć więcej, hej, jedź na obóz, trenuj więcej, trenuj lepiej.
A że tak zapytam, płaciliście z własnej kieszeni za te obozy?
Tak. Jednakże tam klub robił, nie wiem jak to nazwać, może nie tyle układ, a po prostu była taka zasada, że gdy pobijaliśmy dane rekordy na dane dystanse, tak, wbijaliśmy coś takiego jak klasy.
Mhm.
Um, <clears throat> Zaczynało to się od, jeżeli nie mylę, kadeta, oj, niedawno tej nazwy nie słyszałem, kadeta, tak, była potem klasa trzecia, druga, pierwsza. Z każdą tą klasą, tak, no klasa równa się jakiś tam poziom umiejętności, dostawaliśmy od klubu zniżki na dany wyjazd.
Mhm.
Ileś tam procent płacili za nas.
To jak bony zakupowe?
Można tak to chyba nazwać? Nie wiem, powiedzmy, no takie wbijaliśmy poziom i płaciliśmy mniej.
Wpisywaliśmy kod rabatowy?
<laughs> Fajnie by było, gdyby tak to działało, ale nie, musieliśmy się wykazać umiejętnościami, żeby wejść na konkretny poziom i wtedy klub po prostu płacił część.
Okej, rozumiem. Czyli powiedzmy, że wystąpiła u ciebie zajawka sportem w tym czasie.
Tak.
A czy miałeś z tego powodu później problemy w szkole z przedmiotami?
Mm.
Czy tak to właśnie działa, że gdy skupisz się na sporcie w klasie sportowej, to opuszczasz lekcję?
Czy nas od samego początku i nauczyciele, i trenerzy, jako że już wiele lat to przerabiali, mniej więcej wiedzieli, o co chodzi, jak to wygląda, jak uczeni reaguje na te bodźce, że sport to nauka, po prostu mówili krótko, sport idzie w parze z nauką.
Mhm.
Jeżeli to nie idzie na równi, to któreś musi zwolnić. I to było już wtedy obowiązkowe. To nie było tak, że hej, ja nie idę na lekcję, bo ja zrobię sobie dodatkowy trening. Nie, nie ma takiej opcji, nie było takiej opcji.
No, no, no właśnie o to.
Co prawda były wyjazdy w postaci zawodów gdzieś w innych miastach, gdzie musieliśmy faktycznie jeden dzień albo pół dnia opuścić. Jednakże no, to nie było tak, że opuszczamy ten dzień i on przepadł.
Mhm.
Musieliśmy oczywiście nadrobić to wszystko.
Ale co ciekawe, na obozach mieliście zajęcia.
E, na pocz- z początku, gdy mówimy tutaj o tym okresie podstawówki, gdy jeździliśmy w ferie zimowe i wakacje, wiadomo, wtedy lekcji nie ma, to i my się nie musimy uczyć.
Mhm.
Jednakże później w okresie gimnazjalnym, licealnym jeździliśmy w okresie takim początku roku i wtedy faktycznie towarzyszyli nam nauczyciele, zostali wybierani przez dyrekcję i po prostu jeździli z nami na obozy i jakoś tam układano nam plan, że hej, tu z rana trening, później jecie śniadanie, tam w zależności też od jakiej grupy jesteś, żeby to wszystko pogodzić, bo nie było nas, nie było nas mało, było dużo, tak? Też rocznikowo się bardzo różniliśmy. I jakoś tam wciskali tych nauczycieli na stołówkę.
Ja słyszałam pewne plotki co do tego, że się nie zjawialiście na tych lekcjach.
E, plotki na zawsze pozostaną plotkami.
Co było w Las Vegas, zostaje w Las Vegas.
E, dokładnie, ja nie skomentuję tego, bo mogę zostać e,
Skończyłeś już tą szkołę. Jak nie podpisywałeś z nim żadnej umowy y, tajności jak na Top Model,
<laughs> klauzuli. Nie, znaczy wiadomo, na obozach mieliśmy większą kontrolę. W sensie mogliśmy sobie więcej pozwalać, tak? I faktycznie czasami było tak, że spóźnialiśmy się na te lekcje, bo nie...
to chyba właśnie mieliście mniejszą kontrolę.
Znaczy niby tak, bo z jednej strony jest nauczyciel i trener, ale wiesz, oni też... Było ich za mało, nas było więcej. Czyli mieliśmy przewagę liczebną i dokładnie.
Mmm, wojna.
I czasami było tak, że hej, faktycznie te lekcje my się spóźnialiśmy, albo były one krótsze. No i też nie oszukujmy się, nie zawsze były warunki. Czasami było tak, że pisaliśmy w zeszycie na, na kolanie, będąc w swoich pokojach. <laughs> I to, to różnie to wyglądało. To w zależności też, gdzie byliśmy, tak? Niektóre hotele, budynki były przystosowane lepiej. No ale no dobra, przyznaję się, zdarzało się niektóre lekcje, przedmioty troszeczkę omieć.
Dziękuję właśnie, na to wczoraj czekałam. Musiałam zbić tą <clears throat> kopułę perfekcyjności.
Dobrze, okej. Nie, nie, nie było perfekcyjnie, nigdy nie jest. Nie, no, troszeczkę nam tam ucie- uciekała nauka, ale to przez nas, przez nasze lenistwo i niechęć. No komu się chce iść po treningu, kurczę, na lekcje? Ludzie, no. <laughs> Sportowcy zrozumieją.
A powiedz, czy w ogóle żałujesz pójścia do szkoły sportowej?
Różnie, różnie, bo jako że ja przez te dziewięć lat duża część mojego czasu, nazwijmy to życie, była właśnie poświęcana na ten sport, też wielu takich prostych, zwykłych rzeczy, jak inni rówieśnicy z klas równoległych, tak jakby nie doznałem, tak? My nie siedzieliśmy um, ileś tych godzin w tej szkole, bo my część czasu spędzaliśmy na lodowisku.
Nie, was wiecznie nie było.
Dokładnie, tak. My byliśmy zjawami w szkole. My się pojawialiśmy w momencie, gdy każdy już wychodził i, i to wyglądało różnie.
Tak.
Czasami mam tak, że żałuję, bo nie znam tego. W sensie, że chciałbym poznać, zobaczyć, jak wyglądało takie życie typowego licealisty, gimnazjalisty bez sportu, czyli okej, ja się ubieram w czarne portki, białą koszulkę, idę na W F i tyle z mojego sportu, tak, że powol-, no, udawałem, że coś tam robię, albo pokopałem piłkę, tak? To jest bardziej taka mała zazdrość, że hej, ja tego nie znam.
A nie wiem, czy coś straciłeś.
<laughs> No właśnie, ty to znasz, ty wiesz, z czym się to je.
Mhm.
Ja nie wiem i ta moja ciekawość momentami mnie zżerała, ale jednak cieszę się, że wybrałem tą klasę sportową i ciągnąłem ją przez taki okres czasu.
Myślę, że jeżeli chodzi o taki W F, to byś się ze mną nie zamienił. Bo ja bym chociaż chci- raz chciała zagrać z ludźmi, którzy faktycznie ech, chce im się, a nie jak gramy w siatkówkę na W F-ie, a ty musisz robić za pięciu zawodników.
Czy wiesz, e, <laughs> ja pamiętam, że później, tak jak już pożegnałem się ze sportem i skupiłem trochę bardziej na nauce, to wciąż musiałem ten sport mieć, bo u nas treningi były w formie godzin W F-u. Były jakby włączone z lekcjami, więc w momencie, gdy ja się pożegnałem z łyżwami, musiałem przejść na ten zwykły W F i mniej więcej pamiętam, jak to wyglądało i bywało różnie.
Mhm. <laughs> Było różnie, ładnie powiedziane.
Bywało różnie.
<laughs> Czy żeby zapisać się do klasy sportowej, trzeba być specjalnie wysportowanym, przygotowanym i mieć doświadczenie w tym sporcie, czy wystarczy zwykła pasja i wiedza na ten temat, mniej więcej?
Z tego, co pamiętam, my robiliśmy testy. To były testy sprawnościowe. Musieliśmy, trenerzy musieli zobaczyć mniej więcej, jak, jak wygląda u nas wytrzymałość, kondycja.
Dużo osób tego nie przechodziło?
Wiesz, ciężko powiedzieć, bo my te testy robiliśmy troszkę oddzielnie, tak? One u nas były formą rozgrzewki, jako że my już byliśmy wprawieni. Jeżeli chodzi o sam początek, gdzie w podstawówce musieliśmy zrobić ten test, to był dosyć banał. To było, to wyglądało trochę jak taki ciut cięższy W F. Także to nie było jakoś mega trudne. Jeżeli chodzi o wiedzę, nie musiałeś tak naprawdę posiadać niesamowitej wiedzy na temat łyżew, tylko po prostu musiałeś być gotowy się nauczyć, tak?
Mhm.
Czyli słuchać się, kurczę, tego trenera, co on mówi i co ci tłumaczy, zrozumieć to, żeby potem móc to wykorzystać, tak? A nie zawracać mu przysłowiową gitarę, tak? Co każdy trening.
I te testy musieliście przechodzić co ile czasu?
Jeżeli się nie mylę, to my te testy mieliśmy chyba co rok.
I co, jeżeli ktoś na przykład z roku na rok się pogorszył i nie zda testu, to...
Wiesz, mieliśmy tak mocne treningi, że to było naprawdę ciężkie, żeby ktoś tego testu nie zdał, ale z tego co pamiętam, osoby, które nie zdawały, bo zdarzały się takie, zawsze takie osoby będą, najzwyczajniej w świecie ten test później powtarzały.
Mhm.
Po prostu nie.
Czyli nie traciliście dużo osób.
Nie, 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 to nie tak. Jeżeli ktoś faktycznie znikał, to odchodził z własnej woli. To nie tak, że ktoś oblał jakiś tam test na sprawność i został od razu wyrzucany.
Aha, aha.
Nie, nie, nie. Takiej sytuacji nie było.
No dobra, czyli nie trzeba być specjalnie jakoś przygotowanym do tego, tylko wystarczy chęć.
Chęć? No, wiedzieć jak się biega. <laughs> Nie, głównie to chęć. Chodziło o twoją pasję, o twoje chęci i o to, czy faktycznie chcesz, tak? No bo wiele osób też przychodziło na łyżwy, mm, tak jak ja, nie mając dokładnie pojęcia o tym. Też wiele osób przychodziło późno. Ja, tak jak wspomniałem, zaczynałem od podstawówki, tak? Czyli to była czwarta klasa podstawówki, to było zapoznanie się z tym sportem.
Mhm.
A pamiętam, że przychodzili ludzie, um, gdy ja byłem w trzeciej gimnazjum, tak? Czyli to już to trochę lat minęło, ja mam o wiele więcej doświadczenia. Ci ludzie przychodzili i potrafili też szybko złapać.
A no właśnie, bo jakby oni wychodzili od zera.
Mhm.
Podstawówka była niesportowa, że tak powiem, i do gimnazjum szli sportowego.
Dokładnie.
I bardzo się różnili wtedy wytrzymałością?
E, tak.
Ciężej im było do... Ro- Mówisz tak szczerze, czy yy, byłem taki dobry?
Tak. Poważnie, nie, poważnie. Nie, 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 to nie jest tak, że <clears throat> mega się wychwalam. Faktycznie było im ciężej, bo nie oszukujmy się, to, nie, to jest bardzo nietypowy sport. Wiele rzeczy trzeba naprawdę się nauczyć. Technika sama jest mega ciężka. Ja się przyznaję bez bicia, że ja się z techniką nie lubiłem. U mnie wygrywała tam siła i troszeczkę wytrzymałości. I tym nadrabiałem brakiem techniki. Ale tak, osoby nowe, świeże, które przychodziły totalnie od zera, bywało im ciężko na początku. Wydawało mi się to mega trudne. Pamiętam, że nieraz z tymi osobami rozmawiałem, tłumaczyłem im też, <laughs> żeby jakoś tam dodać jakiegoś słowa otuchy, tak, rady. I no, co powiedzieć, niektórzy wytrzymywali, zostawali i radzili sobie nawet lepiej od tych, co, co już mieli ten trzy lata więcej, trzy lata więcej tego doświadczenia, a niektórzy po prostu odchodzili, bo im się to nie podobało, tak? Nic na siłę.
Mhm. Czy klasy sportowe to był taki wyścig szczurów? Czy na przykład y, <clears throat> często czuliście presję z powodu lepszych wyników kolegów i koleżanek?
Tak.
Bez bicia mówisz tak.
E, tak, nie, to momentami była niezdrowa, ale przeważnie mieliśmy tą zdrową e, konkurencję, tą kompetycję, że hej, kurczę, temu się poprawił czas o tyle i tyle, okej, gonię go, nie ma opcji, że on będzie lepszy, tak? To była...
Czyli trochę to motywowało.
Tak jest, to była czysta rywalizacja. Tylko czasami wiadomo, sport to też emocje, jeżeli faktycznie ci zależy i chociażby na takich zawodach czasami, wiesz, emocje dawały górę i <laughs> na przykład po zawodach niektóre osoby się <laughs> mniej lubiły albo Troszeczkę no, przez jakiś czas tam się nie, nie rozmawiały ze sobą. Ale przeważnie staraliśmy się trzymać to na, na tym zdrowym poziomie rywalizacji, kompetycji, konkurencji, żeby właśnie nie było takiej sytuacji, że okej, tu jest sport, a potem po sporcie idziemy do szkoły i nagle w szkole jesteśmy wrogami, bo na treningu coś się stało.
Okej.
Staraliśmy się jakoś, jakoś to trzymać na dobrym poziomie.
Było więcej tych milszych czy gorszych wspomnień?
Pytasz się stricte o ten czas.
Mhm. O czas na szkołach sportowych.
<clears throat> Eee... <laughs> Trudne pytanie.
No wiem, tak ogólnikowo. To może, czy pamiętasz jakieś najmilsze wspomnienie?
Oczywiście, że tak. Pierwsze takie ważniejsze zawody dla mnie personalnie, czyli zawody takie, nazwijmy to międzynarodowe. One się nazywały wtedy Danubia, jeżeli się nie mylę. Zostałem wylosowany przez wyniki swoje, to można powiedzieć, że to był szczyt, szczyt mojej formy. Zostałem wylosowany, tak, tam wylosowaliśmy parę, klub wylosował parę osób, takie nazwijmy to stopki, trochę się wywyższę, trochę się wychwalę.
Mhm.
No i te osoby po prostu poleciały na te zawody reprezentować kraj i klub. I to pamiętam te swoje zawody, tak, to dzięki nim zobaczyłem kawałek świata w Budapeszcie.
A gdzie to było? Wow.
Nie, do, nie powiem dokładnie miasta, bo nie pamiętam. Wiem, że śmialiśmy się, że to jest miasto studenckie.
Mhm.
Masa studenciaków, masa hoteli i troszeczkę dyskotek. Ale tak, to było świetne, no, świetne przeżycie, bo pierwszy raz, dzięki temu pierwszy raz leciałem samolotem w ogóle, także taka ciekawostka, także też jakieś doświadczenie, wspomnienie. Hotel był niesamowity, pięciogwiazdkowy, Bayer.
A ile wtedy miałeś lat?
Ile wtedy miałem lat? Oj. <laughs> To, to był okres gimnazjalny, to mogło być pierwsza albo druga gimnazjum. Czyli to ile, ile się miało wtedy lat?
Tak trzynaście, czternaście, czternaście.
trzynaście, piętnaście, jakoś tak.
Nie, piętnaście?
Najwyżej, najwyżej ktoś sobie słuchając poprawi nas. Ale to był okres pierwszej, drugiej gimnazjum.
Tak, tak.
No oprócz tego, że mega fajny hotel z mega widokiem, to też miałem okazję poznać naprawdę ciekawych, niesamowitych ludzi z, z zagranicy, tak innych zawodników, tak zobaczyć jak wyglądają, jak oni się prezentują, jak wygląda ich sprzęt, jak wygląda ich strój, porozmawiać z nimi, tam popróbować swoich umiejętności <laughs> języka angielskiego. Dzięki temu poznałem mega faceta z, no wtedy to był dzieciak, teraz to już jest facet, tak, Patryk Weliczko ze Słowacji, dobry, dobry mój kolega.
<laughs>
To jest takie chyba najmilsze wspomnienie. Ten wyjazd na te zawody, najważniejsze. No i też pobiłem wtedy życiowe rekordy, to w ogóle <laughs> była, wiadomo, radocha, tak. Hej, poleciałem, zdobyłem doświadczenie, wypadłem lepiej niż zwykle wypadam, wróciłem no, mega szczęśliwy do domu.
Kurczę, to super.
To jest tak, zdecydowanie naj, najmilsze wspomnienie.
A czy masz te takie najgorsze?
Są, ale on nie chcę o nich mówić z prostego powodu, bo one są e, z, związane ze mną i z, z, Z trenerem, tylko przyznaję się bez bicia, że to najgorsze wspomnienie pojawiło się przeze mnie.
Związane z kimś? Mhm.
E, po prostu okres buntowniczy, złe towarzystwo trochę popsuło mi relacje z klubem, z trenerem. Moje wyniki się pogorszyły, także te złe wspomnienia są po prostu zrobione przeze mnie. Sam sobie je stworzyłem i trochę żałuję, trochę nie. Dzięki temu nauczyłem się wielu rzeczy też. I też dzięki tym złym wspomnieniom teraz po czasie rozumiem, co chcieli mi przekazać trenerzy. Niekoniecznie związanego ze sportem, ale może nazwijmy to z, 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 z samym życiem. Także to też jest mega ciekawe.
Okej, a już tak pod koniec mam do ciebie pytanie, czy jeśli byś komuś odradzał szkołę sportową, to komu?
Na pewno osobom niezdecydowanym. W takim sensie, że jeżeli chcesz podjąć się czegoś takiego jak sport, tu chodzi o dedykację, dyscypliny nauczysz się po drodze, to na pewno. Będzie ciężko. Więc jeżeli jesteś osobą, która <laughs> łatwo się poddaje, albo po prostu albo jest leniwa, nie jest pewna, to uważam, to nie jest dla ciebie.
Ma słomiany zapał?
Już lepiej znaleźć sobie coś, coś takiego dodatkowego, coś oprócz W F-u. A jeżeli faktycznie jesteś osobą ciekawą, a lubisz sport, nie boisz się sportu, chcesz nabrać doświadczenia, charakteru a i <laughs> może tak jak ja dzięki temu zwiedzić kawałek świata, no to jak najbardziej ci polecam wybranie takiej szkoły, niezależnie od sportu, bo naprawdę każdy sport jest ciekawy na swój sposób, każdy sport można poznać z zewnątrz, od wewnątrz, tak. No i liczę, życzę ci powodzenia i liczę, że jeżeli faktycznie się zdecydujesz, wybierzesz jakiś sport i będziesz czuł się w nim dobrze, to że wytrwasz w nim jak najdłużej i zdobędziesz jak najdłużej. <laughs> Zdobędziesz jak najwięcej, korekta.
Zgadzamy się. Dobrze, czyli słowem kończącym pamiętajcie, że sport nieważne w jakiej formie, czy to jest szkoła sportowa, czyli powiedzmy coś profesjonalnego, czy zwykłe zajęcie dodatkowe, sport jest wskazany.
Dokładnie.
A czy już wybierzecie szkołę sportową, no to musicie sobie właśnie odpowiedzieć na pytanie, które zadał wam teraz Krystian. Czy to jest zwykłe hobby i czy jesteście w stanie się utrzymać na tym, bo to będę jednak parę wyrzeczeń.
Mhm. Oj, no to, <laughs> to troszkę więcej niż... Jest trochę tego faktycznie, ale po tylu latach, po tych dziewięciu latach i po dwóch latach teraz bycia poza sportem, no przez brak czasu, mogę powiedzieć jedno, że no kurczę, tęsknię. <laughs> Naprawdę tęsknię.
Ale właśnie, ale tęskniłbyś i wrócił na lodowisko?
Na łyżwy wróciłbym tylko przez nostalgię i to bardziej w kontekście takim, żeby od czasu do czasu sobie pośmigać znowu, przypomnieć sobie coś, poczuć znowu to. A jeżeli chodzi o sam sport, to po prostu wróciłbym dla siebie, bo tęsknię za sportem, tęsknię za, za tym śmiesznym rodzajem zmęczenia, takim zadowalającym, za tym e, zadowoleniem z siebie w, po, po tym, jak zrobiłeś dobry trening i wychodzisz, jesteś dumny, że hej, ej, zrobiłem to, pobiłem rekordy.
Mhm. Tak.
To jest taka ciekawa satysfakcja, taka euforia. E, sportowcy zrozumieją, niesportowcy spróbujcie. <laughs> Naprawdę spróbujcie.
Koniecznie. Jest nowy rok, jest idealny czas na takie rzeczy.
Dokładnie, postanowienia. Postanówcie sobie, że spróbuję coś. To może być cokolwiek. Możecie Jak Julia, z tego co wiem, biegać po ciemnych lasach. <laughs> Bo wiem, że to robi. Możecie zapisać się do jakiegoś małego klubu wieczorowego, pograć w ping-ponga, nie wiem, cokolwiek, bylebyście poznali smak tego sportu na tyle, by zrozumieć, co on ze sobą niesie i co może ci dać.
Szukajcie tego, co was cieszy właśnie.
Dokładnie. I nie martwcie się, jeżeli zaczniecie jakiś sport i nie będzie wam szło.
Mm.
Pamiętajcie, że nie każdy rodzi się z talentem. W swoim klubie przez te dziewięć lat widziałem masę różnych postaci i to były osoby, które naprawdę, naprawdę ciężką pracą wypracowały <laughs> poziom ten i siłę i wytrzymałość, tak? A też były osoby, które po prostu przyszły, hej, ja mam talent i pójdzie lepiej. Trudno, takie życie.
No to bywa, wszędzie tak bywa.
<laughs> Dokładnie, także nie bać się.
Dziękuję wam bardzo za to, że poświęciliście chwilę na przesłuchanie nas. Do zobaczenia za tydzień. Woohoo! Mamy to!